Siemano, z tej strony DJ Ramanek, ja dzisiaj ze mną DJ Hejo.
Siema.
I dzisiaj sobie gramy w Deadcrafta, znaczy nie Deadcrafta, tylko Left 4 Deada na Deadcrafcie.
Dobra, lecimy.
To się otwiera E, dobra.
Co ty robisz?
Czekaj, to się klika E, dobra, żeby otworzyć. O. Już akcja się dzieje.
Patrz, zbroja, chcesz?
Gdzie? O! Chcę wziąć. Ja się ścisnę słuchawkę teraz, bo mnie dobrze słyszę, normalnie słyszę. No ja nie będę cały czas klikał. A mi się nie chce.
Bo ja cię nie słyszę.
To weź tak, kurde. Będzie najlepiej. Czaisz? Okej. Dobra.
Zamordowali!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobra, wszystkich już wytukliśmy tutaj? Tak.
Co oni wam zrobili? Albercie! Dobra, schodzimy.
Okej, okej. O kurde, ty złapał mnie. Pomóż mi. Dobra, dzięki.
To nie, ale...
Okej. Nie, no skończ się kończy.
Ja wiem, gdzie coś jest fajnego. Idę do was.
Zginął skurczybyk.
Fuck you! Fuck you!
Co? A, ty wszystkich już... Tukłeś, what the fuck. Nie wiedziałem, że to zombie. Tu coś było fajnego? A po co mi potki, jak to nie ma potek w ogóle?
Weź sobie drugą broń!
Gdzie on? Gdzie jest? No, wzięliśmy szmaciarze jedne.
Jakie szmaty, dobra, lecimy dalej.
Idziemy tu.
Poczekaj, muszę coś zobaczyć.
Dobra.
Patrz. Ej, chodź do mnie.
<laughs> Idziemy.
Dobra, lecimy. Lecimy z tym koksem.
Okej, okej. Tutaj nie da się wejść, jakby co.
Dobra, spoko. A tutaj gdzieś coś będzie. Zaraz, okej. Rozkminiam tą mapę.
Tu nic nie ma. Mogę się podpalić?
Metry. Dobra, dawaj, ciśniemy tutaj.
Pobawię się latarką. Daję ci sygnał, że słyszę boomera albo huntera.
Tu gdzieś jest boomer! Ja szybko wybiegnę. Dobra, ciśniemy na drugą połowę mapy.
Gdzie on tu może być?
Patrz, on tu gdzieś jest. Walcz.
Zoe zabiła huntera, znaczy boomera? Smokera, słuchajcie. Tu są, tu, o. Oni, o ty, oni byli najebani.
Trzeba iść do domu, do domu, do chaty, do chaty.
Gdzie?
Tu, tu za mną.
To dobra, dobra, dobra.
Tylko się przycisnę.
Nie, mało sobie. Wszystkich już wytłukłem. O, to będzie masakra.
Dobra, pilnuj drzwi, ja idę na górę.
Jeb, jeb, jeb. Dobra, wszyscy już.
Ale tu jasno, można...
<laughs> No. Razi w oczy.
To jaskrawy kolor.
Jeb, w ryj dostał. Jeb. Też na plażę jeszcze żyjesz?
Tu jest adrenalina, jakby co. Ja wiem, gdzie da...
Gdzie to było? Dobra.
Sprawdziliście już wszystko.
Człowieku.
Już? Dobra. To bierz adrenalinę i...
Dobra, wziąłem.
Kurde, ale ja... Jasno?
A.
O, help. Dzięki. Dzięki.
Nie ma za co.
Chyba tutaj, nie wiem.
Olek tu jest. Człowieku, złażę z dachu. Dobra, trzeba.
Dobra, idziemy dalej.
Gdzie?
Jaki typ skoczył z dachu i wskoczył ponownie na niego. Dobry.
To teraz chyba trzeba iść tutaj gdzieś na drzewo, co nie? Tu albo tu trzeba iść tam skoczyć. To pewnie na drzewo i potem na dach i tam A, dobra. Przegarniam.
Teraz dalej. Chyba tu się.
Trochę jest. Po co klikaj? Klikaj C.
Ja ich z ręki. Ciśnie.
Dobra.
Wow.
O cholera.
Gdzie?
Powiem tylko jedno. Naboje mi się skończyły. Muszę normalną bronią strzelać.
O! Zombie, zombie.
Gdzie? No dawaj, no chodź, no chodź, no chodź. Jesteś taki odważny?
Ale wpadłem.
Chodź. Jebry. Leżeć szło.
No debilu, nie rozwalaj.
Ja nie rozwalam. Jedną dziwkę zabijałem. Która się
Kurde, szkoda, że nie da się zbrojek brać.
wybijało na drzewo. Ty, jest tu nowa broń? Jest tu gdzieś nowa broń?
O, ty, typy. Patrz, patrz, patrz.
Jest nowa broń gdzieś tu?
Fajne. Nie, chyba są na górze bronie.
Cholera, potrzebna mi broń. Ja nie będę strzelał tą debilną bronią, człowiek. Ona jest dupna jest.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Tu nic nie ma. O, słyszę. Tu? A masz broń?
No, weź sobie jednego.
A masz broń?
Nie!
Dobra. Cichaj go. To chrzani go.
Ciśniemy.
Dobra, dobra. Cześć, latarkę sobie włączę, bo nie włączyłem.
Nic nie ma?
Nie, tu nic nie ma. Sprawdzałem, jeszcze wziąłem sobie mołotowa czy coś. Nie, to co przyciąga.
Dobra, lecimy na dół.
Hitler.
<clears throat>
Hitler kaput.
O, boomer, uciekaj.
Gdzie jest?
Zaraz do środka. Poczekaj, tu już szliśmy. Czyli za mną chodź.
Idę, idę. Tu się nie da chyba przejść.
No nie da się. Bo tu gdzieś się trzeba przejść, czekaj.
Może też gdzieś trzeba górą.
Tamte.
Gdzie on jest? A.
Dobra, chodź tędy, tędy, ja wiem gdzie iść.
Dobra, dobra.
Przez balkon trzeba wyjść. Co to jest? Do środka.
A ty tam gdzieś polazłeś, okej.
Chodź, szybko, szybko, bo tu zaraz się horda zbierze i kopę.
O cholera, ale ich tu jest. No właśnie, za późno. Chcieli mnie zabić. O, mam dwie bronie. Yeah. Już wbijam się. Okej, jestem. Yeah, motherfucker.
Ten super.
Go, wyskoczycie, co?
To na gunwa.
Gdzie teraz?
Teraz musimy zejść na dół. Tylko musimy przeczekać. No i zabić.
Dobra, idziemy.
Nie mam już naboi.
Dobra, dobra.
Lecimy dalej. Teraz do wioski trzeba szukać czegoś.
Jak się schodziło? Aha, dobra. Już kumam. O, Zoj, debilko, otwieraj drzwi.
Dwa. Co za becie. Ja idę odpisuwać.
A to wszystkich wybijam. Masz mordę. Szmaciarzu. Okej. I tak go nie ma, nie może wejść się.
Mijanka, kurde. Kurwa. Boomer.
Ty, to miało być mój kill. Nie, ty zabijesz. O, wieśniak się siedzi. Daj mi wejść, tak? Bardzo bym prosił. Nie można. Yeah, mam naboje, dobra jest. O cholera. Akcja. O, ty, o, mam chyba sobie. Macie coś jest.
Jeb. Motherfucker. Sorry. Francis. Francis.
Jakiś typ gada.
Nie jest, nie gada.
Dawaj, wszystkie chaty.
To ja idę do tego. O, tu. Tu pewnie trzeba iść.
Tu chyba coś będzie.
Tu jest strzałka, że trzeba chyba zejść. Tutaj nic nie ma. W skrzynce coś jest?
Dobra, ciśniemy dalej.
Nie ma.
Tylko to są pistony, żeby to...
O, tu są, o.
I... Gdzie też polazły?
Tu wejście jest.
Nie gadaj.
No.
Ciśniemy to.
I szmato.
Źle.
Dobra. Ta? To już koniec? Dobra, już idę do ciebie. Spoko, spoko. Nie, jutro, jutro, człowieku. I musimy jeszcze wgrać sobie na te skiny, czy jak to tam. C.
Wszyscy będziemy skiny takie i to wybieramy.
No właśnie.
Widzimy się jutro.
Więc my się z wami żegnamy. No i cześć.
No. No i cześć, nara.